Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, usłyszeliśmy fragment Ewangelii, który przeniósł nas do tych wydarzeń, jakie miały miejsce w Wieczerniku. Jezus gromadzi swoich uczniów w konkretnym miejscu i w konkretnym czasie, aby przekazać im wielki dar, jakim jest On sam, Jego ciało i Jego krew. Uczta, jaką spożyli Jezus wraz z uczniami, ma charakter przymierza. Jezus mówi: to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. A więc Eucharystia staje się znakiem przymierza Boga z człowiekiem. Gdy spojrzymy na karty Starego Testamentu, odnajdziemy momenty w historii narodu wybranego, kiedy ów naród zawierał przymierze z Bogiem. Właśnie ten naród to przymierze wielokrotnie odnawiał, a odnawiał go po tym, jak sam to przymierze złamał. Bóg był i jest wierny nieustannie. Nigdy nie złamał przymierza, ale to człowiek, oddalając się od Boga, łamał przymierze. Tym, co powodowało oddalenie się od Boga, był grzech. Moi kochani, rozważamy dzisiaj temat wierności Chrystusowi. Dwa lata temu w tym miejscu również rozważaliśmy ten temat w sposób szerszy, pochylając się nad fragmentami ze ślubów jasnogórskich, a konkretnie ten: ślubujemy wierność Bogu, krzyżowi, Ewangelii, Kościołowi Świętemu, Jego pasterzom. Dlaczego dzisiaj znów powracamy do tematu wierności? Przecież Chrystus jest wierny. Przychodzi, pozostaje z nami nadal w swoim świętym ciele i w swojej świętej krwi. Po co więc powracać do tego tematu? Wierność Boga jest pewna, ale wierność człowieka bardzo często wystawiana jest na próbę. Nawet na taką prostą, jaką jest próba naszej pamięci. Fragment z Księgi Izajasza przypomina nam, że choćby zapomniała o nas nasza matka, która czuła ból rodzenia nas, to Bóg o nas nigdy nie zapomni. A jak jest z naszą pamięcią o Bogu i o przymierzu, jakie między nami jest?
Dzisiaj wracamy do tego tematu wierności, aby zapytać siebie, czy o czymś ważnym, czy o kimś bardzo ważnym nie zapomnieliśmy, czy nie straciliśmy pewnej relacji. Moi drodzy, trzeba nam uświadamiać sobie, że nasze, że nasze kontakty z Chryst- nasz kontakt z Chrystusem powinien przyjąć wymiar relacji międzyosobowej opartej na prawdziwej miłości z naszej strony. On doprowadzi nas do takiej prawdziwej wierności, bo miłość nigdy nie pozwoli nam zrobić w życiu czegoś, co rani drugą osobę. Doskonale wiemy, że zdrada, brak wierności pojawiają się tam, gdzie brakuje właśnie miłości. Nasze pytanie o wierność Chrystusowi to tak naprawdę pytanie o miarę naszej miłości ku Niemu. On jest wierny i On nas kocha. Ale czy my jesteśmy Mu wierni i Go naprawdę kochamy? Bo człowiek może odrzucić Bożą miłość, odpowiadając na nią swoją niewiernością. Prawie dokładnie dwadzieścia cztery lata temu, dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, podczas swojej pierwszej pielgrzymki do ojczyzny mówił o tym do nas, Polaków, na naszych krakowskich błoniach święty Jan Paweł Wielki, pytając, czy można odepchnąć to wszystko? Czy można powiedzieć nie? Czy można odrzucić Chrystusa i wszystko to, co On wniósł w dzieje człowieka? Oczywiście, że można. Człowiek jest wolny. Człowiek może powiedzieć Bogu nie. Człowiek może powiedzieć Chrystusowi nie. Ale pytanie zasadnicze, mówił papież, czy wolno i w imię czego wolno? Te słowa świętego papieża Polaka są wciąż aktualne. To jest pytanie do każdej i każdego z nas. Czy ja w mojej wolności pragnę mówić Bogu tak? Czy chcę być wierny Chrystusowi, czy moją miłość do Niego wciąż pragnę odnawiać? On przecież kocha nas bezgranicznie. Ukochał nas do tego stopnia, że oddał za nas swoje życie na drzewie krzyża, ale także pozostał z nami w Eucharystii. Małżonkowie, którzy przeżywają jakieś jubileusze lub są w trakcie jakiegoś kryzysu małżeńskiego, decydują się często, aby odnowić swoją przysięgę miłości, wierności i trwania, po to, aby zacząć od nowa z nową mocą i z nowym postanowieniem.
Może i dla nas niech ta procesja, którą przeżywamy, będzie nie tylko manifestacją i zewnętrznym świadectwem wiary, ale przede wszystkim momentem spojrzenia na Chrystusa i odnowieniem i ożywieniem naszej miłości do Niego. A ta miłość poprowadzi nas do prawdziwej wierności, bo miłość nie pozwoli mi uczynić nic, co rani osobę, którą kocham. Nie pozwoli mi od niej odejść. Pozwólcie, moi drodzy, że zakończę to rozważanie słowami modlitwy, jaką kapłan wypowiada przed Komunią Świętą podczas Eucharystii. Niech ona stanie się dzisiaj naszą wspólną modlitwą. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, Ty z woli Ojca za współdziałaniem Ducha Świętego przez swoją śmierć dałeś życie światu. Wybaw mnie przez najświętsze ciało i krew Twoją od wszystkich nieprawości moich i od wszelkiego zła. Spraw także, abym zawsze zachowywał Twoje przykazania i nie dozwól mi nigdy odłączyć się od Ciebie. Amen.